Dzisiaj spotykamy się na rajdzie ekologicznym, skierowanym głównie do mieszkańców, oczywiście też do turystów, ale bardzo się cieszymy, bo mamy przewagę mieszkańców z naszego, z naszego powiatu. Jest to już drugi rajd. Rajd organizowany jest wspólnie z miastem Władysławowo. Bardzo się cieszymy, że, że tylu z Państwa jest z nami. Jeszcze kolejne osoby dojadą. Pogoda dzisiaj jest lepsza niż, niż rok temu. Wieje, to prawda, ale mam nadzieję, że z wiatrem sobie poradzimy. W ramach rajdu mamy dzisiaj przygotowane dwie trasy, krótszą dla grupy e, młodszej oraz dłuższą trasę koło, około czterdziestu kilometrów. Na trasie przygotowanych jest kilkanaście punktów, na których część punktów jest automatyczna, gdzie uczestnicy sami będą wykonywali zadania związane z przyrodą, natomiast na części punktów są nasi instruktorzy, którzy będą informowali, będą przekazywali ciekawe informacje o przyrodzie. Każdy z uczestników będzie wykonywał na tych punktach zadania. Zadania są takie, że bez problemu będzie można je wy-, wykonać. Na koniec podliczamy, podliczymy punkty, bo te zadania są punktowane i w ten sposób wyłonimy zwycięzców. Nie chodzi tutaj o, o szybkość przejazdu, tylko chodzi o dobrą zabawę, zdobycia trochę ciekawych informacji, ciekawej wiedzy o przyrodzie, a przy okazji o poruszanie się w terenie.